Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj trzecia i ostatnia już część miksu walentynkowego, czyli zdrapek, które dostałem na walentynki od mojej dziewczyny. Pierwsze dwie części zbyt dużo nam nie przyniosły. Zobaczymy, jak będzie z trzecią. Tutaj mamy wielką krzyżówkę, 3 sztuki, czyli łączny wkład to 90 zł. Zapraszam serdecznie do oglądania. Zdrapeczki są z tej samej paczki z numerami 6, 7 i 9. Zaczniemy od zdrapki z numerem 6, w której mamy już jedno słowo z prawej strony. Jest to słowo lis. Jeśli chodzi o bonus, to tutaj brakuje nam tylko literki O. Z lewej strony nie mamy żadnego słowa. Do połowy mamy zdrapane, zobaczymy, jedziemy dalej. Jaka tu mamy literkę N? Literka N. O, tak będziecie dobrze widzieć. Szukamy literki N. Mamy ją w słowie cyna, w słowie odmiana, monet, rewident i co jeszcze? I nic więcej. Z prawej strony mamy w słowie piorun, mamy w słowie enzym, Dionizy i ementaler. I to tyle chyba. W bonusie N nie występuje, więc jedziemy dalej. Kolejna literka to litera C. Jedziemy z lewej strony. Najpierw mamy w słowie opiekacz, wademekum, cisza i chyba to tyle. Dobra, jedziemy dalej. Z prawej strony mamy w słowie echo, echo, echo i co? I nic więcej. W bonusie mamy czy nie? Nie ma nic. Dobrze, kolejna literka. Literka T. Zobaczmy w bonusie. Mamy w słowie teza oraz flirt. Z prawej strony mamy w słowie ementaler, etap, pilot, fiolet. I to tyle. I jedziemy z lewej strony. Mamy pierwsze słowo i jest to słowo set. Tutaj mamy literkę T w słowie August jeszcze. Otello.
Kwiat. Styl. I to chyba tyle. Tak mi się wydaje, więc jedziemy dalej. Kolejna literka to litera G. Z prawej strony mamy w słowie targ. W bonusie nie mamy. I zobaczmy z lewej strony mamy w słowie gra. <laughs> No i co? Więcej chyba. A jeszcze jest Jadwiga. Jadwiga i tyle. No jedziemy dalej. 5 liter do końca. Literka H. Mamy w słowie echo. I to tyle. W bonusie nie ma. Lewa strona teraz. Też pewnie niewiele. Czy będzie w ogóle? <laughs> Nie, nie widzę w ogóle. Dobra, jedziemy dalej. Nie ma co. Kolejna litera to litera K. W bonusie mamy w słowie kra. Z prawej strony mamy w słowie Kampinos. I tyle. No i ciekawe, czy będziemy mieli drugie i trzecie słowo z prawej strony. Na razie cienko. I z lewej strony mamy drugie słowo keks. Proszę bardzo. Mamy literkę K jeszcze w słowie krajobraz, oko, kos. I co jeszcze? Kwiat. Kwiat i to tyle, czy nie? Tak. A jeszcze jest ikra. Jedziemy dalej. 3 literki już nam tylko zostały. Na razie wygranej nie ma. Proszę bardzo, literka A. Może nam coś da, zobaczmy. O na pewno by dało, a literka A. Mamy w słowie Emmentaler, targ, adres, Kampinos, faraon dwa razy. I tyle. W bonusie mamy w słowie yard oraz kra i teza. I z lewej strony. Zobaczmy. Mamy w słowie gra, Sparta, Marek, odmiana dwa razy, opiekacz Gdzie jeszcze tu vademecum, krajobraz, cisza, obyczaj, jaguar dwa razy, fasada. I mamy kolejne słowo z lewej strony. Mamy słowo numer 3, czyli brakuje nam jeszcze dwóch słów. I jest to słowo Ada. Tu mamy w słowie Irak, obraz, Jadwiga, przemowa, Leonidas, ikra. No dużo nam się tutaj, dużo nam się tu liter odsłoniło, ale słów nadal brakuje. Z literką A mamy na razie trzy słowa. Dobrze, dwie literki do końca. Kolejna to litera P. Zobaczmy, z lewej strony mamy w słowie opiekacz, Sparta. No i chyba więcej nie będzie. Z prawej strony natomiast mamy drugie słowo, słowo etap. W słowie pilot i Kampinos też jest P. W bonusie nie mamy. No i ostatnia szansa, ostatnia nadzieja. Literka J. No średnia, taka mocno średnia to literka. W słowie olej z prawej strony i niestety nie mamy. W słowie jard w bonusie też nam nic nie daje. Krajobraz tu, Jadwiga tu, Jaguar. No i niestety wychodzi na to, że tu nic nie będzie. Zobaczmy kontrolny. M, M, B. No niestety pierwsza krzyżóweczka pusta, więc jedziemy dalej. Teraz zdrapeczka obok z numerem 7. Tutaj już nie mamy żadnego słowa. Jak na razie. Ale może to dobrze. Zobaczymy, czy się utworzy jakaś wygrana. Literka M. W bonusie w słowie grom, czyli brakuje nam tylko R do wygranej. Z prawej strony mamy w słowie mama dwa razy. I to chyba tyle. Z lewej strony zobaczmy. Literka M. Mamy pierwsze słowo, proszę bardzo, już jest słowo tym. Tutaj mamy regiment, matrona. I co? Jeszcze gdzieś chyba widziałem. O, tutaj jest emu.
E, M. I to wszystko. Kolejna litera to literka V. No nic ciekawego. Nie wiem, czy to było V. Poprzednio mieliśmy wademekum, a tutaj chyba nie ma V. A jest jednak trawiata. Jest jedno V. Z prawej strony nie widzę, więc jedziemy dalej. Literka kolejna to literka L. W bonusie mamy w słowie lej, Keja, a nie, Keja nie. <laughs> Z prawej strony L. Mamy w słowie klon, elf i co jeszcze? Ziele. I tyle. Z lewej strony zobaczmy. Mamy w słowie las, wilga, Gogolin, Iliada, Alba, Lubeka. I co jeszcze? <laughs> Nie widzę. Dobra, jedziemy dalej. Kolejna literka, litera N. W bonusie mamy w słowie Liban. Tak. I co? Zobaczmy z prawej strony. Mamy pierwsze słowo. Jest to słowo dno. Tu mamy rentgen, Agnieszka, klon, Nike, infant, Nicea, najazd. Troszkę tego było. No zobaczymy, może w tej krzyżówce coś wpadnie. I co? Z lewej strony szukajmy literki N. Gdzie my tu mamy? Mamy w sobie Ren, Brunei, Regiment, Lucerna, Rewident, Nurt i chyba to tyle. Jedziemy dalej. Literka H. No, jeszcze jedno może zliczmy. Literka H oraz literka Z. W bonusie nie mamy żadnej z tych dwóch liter. Z prawej strony H, Z. Tu mamy harakiri, ziele, azot, najazd. I czy jeszcze gdzieś jest H lub Z? Chyba nie mamy. Więc jedziemy dalej. Lewa strona teraz H oraz Z. Mamy w słowie Isztar. Isztar. H, Z, H, Z.
O, tu widzę pominięta literka w słowie matrona. Mamy w słowie Haiti, awizo i to chyba tyle. Dobrze, jedziemy dalej. 3 litery do końca, na razie jest cienizna. Literka W. W bonusie nie mamy W. Z prawej strony W. Słaba też to będzie litera. W ogóle nie widzę litery W z prawej, więc jadę z lewej. Czy coś z lewej jest? Tu mamy w słowie awizo. Awizo. Wilga. Rewident. I chyba to wszystko. Przedostatnia litera to literka I. W bonusie mamy ją w słowie Liban. No jeszcze R jakby było, to byśmy bonus chociaż trafili. No zobaczmy. Tu mamy w słowie ziele, Piast, Nike, Infant, Nicea i to tyle. Czyli nadal mamy tu tylko jedno słowo. Z lewej strony mamy w słowie Isztar, Trawiata, Gambia, Regiment, Wilga, Awizo, Haiti. O, tu mamy drugie słowo i jest to słowo Gogolin. Gogolin. I co dalej? Mamy Haiti, Kartagina. Dobra, mamy dwa słowa. No to słabo. Myślę, że byłoby ciężko. Chyba że A byśmy trafili. Albo R do bonusu. No zobaczmy. Mamy literkę E. Też jest samogłoska, także no nie wiem, czy coś to da. Mamy w bonusie w słowie lej i keja, więc bonusu się trafić nie udało. Mamy drugie słowo w prawej krzyżówce, ziele. Tu mamy w słowie Seneca, Nike, Elf, Agnieszka, Rentgen, ale. Dwa słowa i na dwóch słowach przystaniemy, bo więcej tutaj nie widzę. Lewa strona. Zobaczmy. Zobaczmy. Verdi, Ren, Brunei, Regiment, Hesja. Trzecie słowo emu, ale brakują nam jeszcze dwa. Lubeka, Lucerna. I co? I chyba nic. Chyba w tej krzyżóweczce też nic nie będzie. Kontrolne to C, B. Więc została nam ostatnia nadzieja w zdrapce z numerem 9. No zobaczmy. Tutaj też nie mamy żadnego słowa na razie w tej krzyżówce, więc jedziemy. Literka Z jako pierwsza. W bonusie Z nie mamy. Z prawej strony mamy w słowie ziele. O proszę, tam też było ziele. Literka Z. Czum, czum, czum. Tu mamy Isztar. I to tyle. Z lewej strony literki Z powinno być więcej. Mamy bruzda, klacz, brzechwa. I co? Już koniec? Chyba koniec. Dobrze, jedziemy dalej. Kolejna literka to literka P. W bonusie nie mamy literki P. Z prawej strony literki P też nie... A jest cyprys. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. T, T, T. I jedziemy z lewej strony. No P też nie jest zbyt często spotykany. Pelplin mamy dwa razy. Alpa, Epir, Prom. No więcej niż Z z lewej. Ale chyba to tyle. Literki P więcej nie widzę. Dobrze, jedziemy do kolejnej litery i jest to literka N. W bonusie jej nie widzę. Z prawej strony mamy w słowie kulinaria i to tyle. Tak, tak. Czyli mizernie, ale może z lewej będzie więcej. Mamy w słowie detonacja, pelplin, kino, Kunegunda dwa razy. W słowie akcent, inkasent, a Batman. I co? Jeszcze gdzieś? Chyba więcej nie ma. Także wciąż nie mamy słowa żadnego. Kolejna literka to literka D. W bonusie jej nie ma, więc jedziemy z prawej strony. Mamy w słowie idea, Malediwy. I to tyle. I z lewej strony mamy w słowie bruzda. I uwaga, mamy pierwsze słowo z lewej strony udo. Czyli brakują nam jeszcze 4. D. <laughs> Mamy w słowie Kunegunda, Tutaj mamy dwa razy diadem. Ada. No i tyle. No dobrze, mamy jeszcze 5 liter, więc jeszcze nie wszystko stracone. Literka W. W bonusie jest w słowie wirus. Z prawej strony mamy w słowie Gliwice, Malediwy i to chyba tyle. O, widzicie, tutaj literka B była pominięta w słowie ibis. W. Więcej nie ma W. I lewa strona. <laughs> Mamy w słowie Brzechwa. I chyba to tyle. Z lewej strony W już nie widzę. Tu Brzechwa. Chyba tak. No dobrze, 4 litery do końca. O, literka A. Tego troszkę będzie na pewno. W bonusie mamy sobie lato. I zobaczmy, czy jakieś słowa nam powstaną nowe. Mamy Sokrates. W słowie Malediwy. Kulinaria. Oka. Tiara dwa razy. Kraj. Racja dwa razy. I to chyba tyle. Z prawej strony nowego słowa nie mamy, ale z lewej może coś będzie. Mamy w słowie bruzda, bar, akcent, klacz, w słowie Ateny, detonacja i tak jak myślałem, jest drugie słowo Ada. Tutaj mamy w słowie Alpy, Batman, blat, diadem. O, i mamy trzecie słowo, słowo boa. Czyli brakuje nam tylko dwa z lewej strony już. Inkasent. Takie króciutkie trzy literowe słowa mamy jak na razie. A więcej chyba nie ma. Dobrze, jedziemy dalej. 3 litery do końca. Literka H. To może zacznijmy od tej lewej strony, gdzie tutaj mamy najbliżej wygranej. Literka H. Mamy w słowie Brzechwa. Ale no H jest dosyć mało popularną literką, więc więcej tu nie widzę niestety. I z prawej strony też tutaj szału nie będzie. Nie wiem, czy w ogóle jest. Chyba nie ma, więc przechodzę dalej. Przedostatnia literka, literka C. W bonusie jej nie ma. Z prawej strony mamy w słowie cyprys, cyrk, Gliwice. Aha, tutaj widzę. A, jeszcze pominąłem. I z prawej strony mamy pierwsze słowo idea. Tu mamy w słowie racja.
I to tyle. I lewa strona. Szukamy C. Mamy w sobie klacz, celibat, akcent, chlor i brzechwa. I chyba to tyle. Chyba to tyle. Jeśli chodzi o bonus, to wszędzie nam po dwie literki brakują. Więc no, do bonusu się nie dostaniemy. Ostatnia literka to litera S. Zobaczmy. No, w bonusie mamy kos, wirus, ale nie było ani R, ani literki K. Dobrze, z prawej strony zobaczmy S. Mamy w sobie Sokrates dwa razy, Cyprys, Isztar, drugie słowo Ibis. No ale trzeciego niestety nie uda się utworzyć z prawej strony, więc mamy dwa słowa tylko. I lewa strona, zobaczmy, literka S. Biskup, skorpion. No, chyba będzie słabo. <laughs> Chyba będzie słabo. Inkasent. Chyba nic z tego nie będzie. Literki S więcej nie widzę. Więc nawet czwartego słowa nie znajdziemy. K nie było, R, T też nie było. M, L nie było. No i to by było na tyle. Tu jeszcze w detonacji pominąłem E, ale to nam nic nie daje. W słowie kino widzę pominięte O, też nam nic nie daje. No i sprawdźmy literki kontrolne, które to są MC. No niestety, niestety. Zero. <laughs> Wielkie zero. Mamy trzy pustaczki, trzy wielkie krzyżówki, numer 6, 7 i 9, które niestety nie przynoszą ani złotóweczki. Tak więc w dzisiejszym odcinku wartość tych zdrapek to było 90 zł. Ja niestety nic nie wydrapałem. Jeśli chodzi o podsumowanie wszystkich trzech odcinków, to mamy 20 zł. Wydane było ponad 100, grubo, 150 chyba. 40, 38 to, i 90, czyli 168 dokładnie. O. No i z tego wydrapaliśmy dwie dychy, więc w sumie wynik mizerny. Ale ja jestem 20 zł do przodu. Mam nadzieję, że taki odcinek z krzyżówkami Wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz o jakimś miłym komentarzu, a także o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie ominął Was żaden nowy film na moim kanale. I dzisiaj to już by było na tyle. Zapraszam do kolejnych odcinków. Pozdrawiam ciepło. Pa, pa.